Jezu, to znowu się stało, zrobiłam zakupy za milion hajsu. Cześć, z tej strony Ania, witam Was. Czemu ja klaskam? Cześć, z tej strony Ania, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zapraszam Was na haul. Dawno nie było na moim kanale haulu, a to tylko dlatego, że po prostu dawno nie kupowałam żadnych ubrań. W końcu stwierdziłam, że czas troszeczkę odświeżyć garderobę, coś nie coś kupić, a przy okazji Wam pokazać, bo wiem, jak bardzo lubicie haule. Dzisiaj zapraszam Was na filmik, w którym pokażę Wam kilka moich perełek, a w zasadzie mnóstwo moich perełek. Jeżeli mnie nie subskrybujecie, to już w tym momencie nadróbcie ten błąd. Oczywiście kliknijcie dzwoneczek, aby nie przegapić żadnego mojego odcinka, aby być na bieżąco z moimi materiałami. Łapka w górę pod tym filmem oraz wejdźcie na mojego Instagrama andziok czternaście, to moja nazwa. Link macie w opisie, jakby się na Wam nie chciało wpisywać. A teraz zapraszam Was na filmik. Zacznijmy od perełki, czyli od butów. Mam tutaj buty z Adidasa kupione na Zalando i to są białe sneakersy ze złotymi wstawkami. Tak one się właśnie prezentują. I to są właśnie sneakersy na takim masywnym, szerokim, na szerokiej podeszwie. Są białe i już noszone, widzicie? <laughs> Są mega, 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 mega wygodne. Mimo że za pierwszym razem mnie obtarły strasznie tutaj na kostce, mimo to teraz są najwygodniejszymi butami ever, ever. Nawet taki zwykły outfit fajnie zmienił na taki stylowy. Teraz przejdziemy do zakupów, które zrobiłam, albo bardziej, które popełniłam w Szwecji. Zawsze w Szwecji muszę pójść do Calvin Klein. No i wiadomo, nie będę pokazywała tam Wam żadnych moich um, tam bielizny i tak dalej. Swoją drogą bardzo mega wygodna i bardzo ją lubię. Trafiłam na fajną promocję, więc stwierdziłam, że kupię sobie po prostu więcej, bo ubóstwiam bieliznę Calvin Kleina. Po prostu jest najbardziej wygodna, ale oprócz tam bielizny i tak dalej, dorwałam spódniczkę, która jest taką właśnie literkę A, kratkę biało-czarną i tutaj delikatne logo w formie naszywki, e, czerwone, właśnie z napisem Calvin Klein. E, uwaga, bo to jest e, najlepsza rzecz ever w tej całej em, spódniczce, to to, że normalnie kosztowała dziewięćset koron, przeceniono ją na sześćset trzydzieści koron, ale e, miły pan powiedział, że na tych półkach jest promocja, bo to są już takie resztki sezonu i tak dalej. Stąd też e, do tej ceny jeszcze jest pięćdziesiąt procent zniżki naliczane w kasie, a on po prostu jeszcze dodatkowo może po prostu zamiast pięćdziesiąt procent robić mi siedemdziesiąt procent zniżki, I w zasadzie za spódniczkę, która normalnie kosztowała dziewięćset koron, zapłaciłam, uwaga, sto osiemdziesiąt dziewięć koron. Przejdziemy teraz do Levisa. Także zawsze muszę w Szwecji wpaść do tego sklepu. Tutaj kupiłam sobie tylko jeden t-shirt, czarny t-shirt. Jak dawniej miałam manię kupowania białych t-shirtów, tak teraz tylko i wyłącznie czarne. Ten t-shirt wygląda właśnie e, tak. To jest po prostu zwykły czarny t-shirt z basicowym e, dekoltem i też e, białe logo. E, troszeczkę taka inspiracja, bo zamiast Levis jest napisany Sztokholm, czyli taka właśnie fajna pamiątka ze Szwecji, ze Sztokholmu. Swoją drogą, jak byłam z ciocią w sklepie właśnie w Levisie, to znalazłam tą bluzkę i myślałam, że ona będzie mega, mega krótka. Stwierdziłam, dobra, no przetestuję ją, ubiorę ją, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. I kiedy pokazałam się cioci w przebieralni, stwierdziłam, no kurczę, jest idealna, brać, tylko brać.
Surprise, motherfucker.
Ostatnia rzecz odzieżowa w Szwecji to Nike. Dawno nie kupowałam nic Nike, a uwielbiam tą markę. Tutaj mam też, uwaga, czarny t-shirt, no też by się spodziewał. Tym razem w dekolt w serek, fałkę, który jest bardzo przeze mnie ostatnio lubiany, ponieważ bardzo tak fajnie optycznie wyszczupla i po prostu lepiej się prezentuje niż takie e, klasyczne, takie wiecie, okrągłe dekolty. Tutaj mamy klasyczny e, czarny t-shirt e, właśnie z takim małym logiem, tutaj po prostu e, naszytym Nike i to jest tyle. I zapłaciłam za to sto trzydzieści koron, także była promocja. Teraz e, chciałabym omówić krótko moje zakupy już w Polsce, które e, zrobiłam jeszcze przed wyjazdem, bo stwierdziłam, że no potrzebuję nowych t-shirtów, potrzebuję nowych spodni i tak dalej. Ostatni mój vlog, taki daily vlog właśnie dotyczył tych zakupów. Zaczynamy od House'a, który widzicie jest dość spory. Zacznijmy, po prostu wyciągnijmy po kolei. Pierwsze to spodnie, czyli to w zasadzie po co poszłam. Spodnie są z wysokim stanem, są takie marmurkowe i jasne. No nie wiem, jak mam pokazywać je, no one się nawet nie mieszczą mi w kadrze, chyba że tak <laughs> pokażę. I tak właśnie się one prezentują. A zapłaciłam za nie, nie wiem ile zapłaciłam, około osiemdziesiąt złotych wydaje mi się, coś takiego. Kolejna rzecz to koszula, czarna koszula. Stwierdziłam, że nie mam czarnej koszuli i muszę sobie ją kupić. Zwłaszcza że ta mi się bardzo spodobała, pewnie nic nie zobaczycie. Ma rękawy, które można właśnie sobie tak na trzy czwarte ładnie zapiąć. No i też jest taka bardzo fajnie luźna, casualowo na co dzień, a nie taka mega, mega jakaś, wiecie, wystrojna i elegancka. Tak się właśnie prezentuje. Tak by the way, też nosiłam już ją w Szwecji i zakładając ją w Szwecji, zakładałam ją pierwszy raz i zauważyłam, że kupiłam ją bez jednego guzika.
Kolejna rzecz to bluzka, standardowa bluzka biała z takim w ogóle bardzo ładnym um, dekoltem, który mi się najbardziej spodobał, no i też to prążkowanie także mi się spodobało. Średnio lubię bluzki z długim rękawem, ale stwierdziłam, że bardzo mi się przyda do jednego challenge'u na moim kanale. Jeżeli jesteście zainteresowani, co to jest, no to subskrybujcie i kliknijcie dzwoneczek, aby właśnie tego odcinka nie przegapić. Kolejny t-shirt, który mnie urzekł i stwierdziłam, że o nie, nie, muszę go mieć. Zwłaszcza że był ostatni w moim rozmiarze. To jest czarny także t-shirt dalej z cekinami. Po jednej stronie jest hello z takim, wiecie, mega, mega mm, taki syrenkowy. Natomiast druga odsłona tej bluzki to holo na srebrnych cekinach. Uwielbiam się bawić tym. Nie polecam e, ubierać takich bluzek, jak jest słońce wielkie, bo mnie mega raziło. Ostatni t-shirt, na który mega polowałam, bo widziałam już go e, po prostu wcześniej na stronie internetowej i wiecie co, ja szukałam i byłam tak ślepa w house'ie, e, ale w końcu go dorwałam. E, to zwykły t-shirt, ale w jakim jak przepięknym kolorze, takim granatowym, kobaltowym, niczym specjalnym się nie oznacza, jest basicowy, bez żadnych zdobień. No i to oczywiście ma mój ulubiony dekolt V-kę. E, mam rozmiar S i ten e, t-shirt kosztował dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a ten kolor jest cudowny. Kolejne zakupy zrobiłam w H M-ie. Pierwszą rzecz kupiłam stacjonarnie, a dwie kolejne już poprzez aplikację. I tutaj e, mam do pokazania Wam także zwykły, uwaga, czarny t-shirt. Ktoś by się spodziewał? Dokładnie w serek. To jest zwykły t-shirt, właśnie także czarny, bez żadnych zdobień i bez niczego. Mam rozmiar M i kosztował dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Kolejna rzecz to stanik, który mega mnie zajarał, mega mi się spodobał. Prezentuje się właśnie tak, jest to miękki stanik koronkowy, który nie ma żadnych zapięć, więc nic Wam nie odepnie się w ciągu dnia. Ma tutaj mega takie właśnie szerokie pasy, no i tutaj też jest taki właśnie, wiecie, tutaj taki mega szeroki, przez co właśnie bardzo ładnie się na ciele prezentuje. No i ja głównie kupiłam go dla tych szerokich pasów tutaj, wiecie, na ramionach, ponieważ dopasowuję go zawsze do jakichś ogromnych sweterków, swetrów, które mają, tak opadają na ramię. No i właśnie też, żeby mieć taki, kupiłam sobie taki właśnie sweter, który mogliście już widzieć w moich odcinkach. Na pewno nagrywałam w nim test na żywo. Mam tutaj rozmiar M, bo chciałam, żeby był taki mega luźny, żeby to wycięcie, które jest na dekolcie, no i też na tyle, na, na tułowiu, też żeby tak właśnie fajnie opadał, żeby właśnie stanik ten koronkowy tutaj było widać, żeby po prostu ładnie tutaj opadał na ramię. No i też właśnie bardzo ładnie się ten sweter z tym stanikiem meczuje, jest przepiękne połączenie. To było na tyle w tym odcinku, mam nadzieję, że Wam się spodobało. Dajcie lajka pod tym filmem, napiszcie komentarz, która rzecz najbardziej Wam się spodobała z tych wszystkich moich zakupów. Oczywiście łapka w górę, subskrypcja, dzwoneczek. Widzimy się w kolejnym odcinku i jeszcze wejdźcie na mojego Instagrama, Andziok czternaście to moja nazwa. Buziaki i pa pa!
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.